Dobra wiadomość. Nasz nowy klient mówi nam, że zdecydował się rozwijać w naszej firmie. To jest wspaniale. W takim razie musimy skorzystać z najważniejszego narzędzia do rozwoju. To jest wydarzenia. Grania w nie to długi, rozciągnięty start. Tak? Po pierwsze, na wydarzeniu masz gwarancję znalezienia historii, która do Ciebie przemówi, która Cię gdzieś poruszy wewnątrz, która Cię naładuje energią i sprawi, że będziesz chciał iść w swoim kierunku. Po drugie, wydarzenia to środowisko. To środowisko ludzi, którzy się rozwijają, którzy są interesujący. Dla mnie atmosfera na moim pierwszym wydarzeniu była szczególnie energetyzująca, tak? I po trzecie, masz tak naprawdę mało czasu. Możesz spędzić sześć miesięcy, rok po analizach, szkoleniach, spotkaniach na Zoomie, czytaniu książek, różnych informacji, albo możesz zdobyć praktyczne, całą potrzebną wiedzę w zaledwie parę dni. Otóż od czego zacząć, co robić, jak dobrze zacząć, szybko zacząć. Dlatego wydarzenia to najważniejsze narzędzie do szybkiego i efektywnego startu. Jakie jest więc rozwiązanie? Musisz znaleźć najbliższe mm, wydarzenia offline'owe w swoim regionie, w swoim kraju, dotrzeć tam i szybko zaczniesz swój start w biznesie.